Piaseczny robi to co roku, ale wciąż zaskakuje fanów. Rozczulający zwyczaj. Andrzej Piaseczny nie narzekał ostatnio na brak zajęć. Występy i koncerty tylko na chwilę przerwało przeziębienie, a teraz wrócił on już do regularnych kontaktów z fanami. Nie odpuścił nawet we własne urodziny. Same obchody tego wyjątkowego dnia były szczególne, a zdjęcie, które opublikował, mogło wprawić część osób w konsternację. Andrzej Piaseczny świętuje urodziny. Andrzej Piaseczny wygląda, jakby upływ czasu zupełnie go nie dotyczył. Właśnie dlatego wielu fanów może być zaskoczonych wieścią, że piosenkarz właśnie świętował pięćdziesiąt cztery urodziny. Piasek urodził się szóstego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w mieście Pionki. Tam też wychował się z siostrą i bratem. W tym roku muzyk świętował urodziny bardzo pracowicie. Dokładnie szóstego grudnia zaśpiewał na szczególnie ważnym dla siebie koncercie. Wydarzenie Andrzej Piaseczny, trzydzieści lat na scenie, wielkie muzyczne urodziny odbyło się w katowickim Spodku. Na scenie gościnnie wystąpiły Kajach i Natalia Kukulska. I choć dla fanów była to prawdziwa gratka, to sam artysta najważniejsze chwile spędził z rodziną. Właśnie wtedy pokazał zadziwiające zdjęcie. Rodzina w życiu Andrzeja Piasecznego. Rodzina zawsze była niezwykle ważna dla Piasecznego, jego ojciec był pracownikiem zakładów chemicznych, a mama jest emerytowaną nauczycielką biologii. Relacja z matką od zawsze była dla niego szczególna. Obecnie, wraz z partnerem, mieszka zresztą z mamą, w domu u podnóża Gór Świętokrzyskich. Odkąd pamiętam, byłem mamin synkiem. To, co jest między mną i mamą, to czysta miłość, wyznał ostatnio Piasek w Życiu na gorąco. Andrzej i jego mama mają od lat bardzo szczególną, wspólną tradycję urodzinową. Jak wyglądała w tym roku? Jak zwykle część osób było mocno zaskoczonych. Piasek zaskoczył fanów urodzinowym zdjęciem. Choć Piasek nie wygląda na swój wiek, to nawet on nie dałby rady wyglądać tak świeżo i energicznie w wieku sto czterdzieści jeden lat. A dokładnie taka liczba widniała na świeczkach, którymi ozdobiony był tort wokalisty. Piaseczny robi to co roku, ale wciąż część fanów nie wie, o co chodzi z tym urodzinowym zwyczajem.
Andrzej i jego mama obchodzą urodziny niemal w tym samym czasie. Mama muzyka urodziła się czwartego stycznia, dlatego od lat świętują ten dzień razem. Poszli nawet o krok dalej, i zamiast dwóch tortów przygotowują jeden, na którym zawsze znajduje się zsumowana liczba ich lat. W tym roku suma ta wyniosła właśnie sto czterdzieści jeden. Między cztery a sześć zawsze świętujemy. Jak to koziorożec z koziorożcem, nie zawsze tak słodko, ale zawsze z miłością, ogłosił Piasek. Na fotografii pokazał zdjęcie wykonane w domu, w którym mieszka z mamą i partnerem. Oboje prezentowali szerokie uśmiechy, a biały garnitur rodzicielki muzyka prezentował się wyjątkowo elegancko.